Pani Magdo, dziś 14 listopada 2019 roku, szczęśliwy dzień. Przyleciała Pani z Wielkiej Brytanii, bo po 15 miesiącach od porwania odzyskuje Pani dziecko, swojego synka Szymka z powrotem.
Tak, nareszcie jest ten szczęśliwy dzień.
Ile czasu minęło dokładnie? Kiedy został Szymek porwany przez...
15 miesięcy, 16 miesięcy prawie.
To było 23 lipca 2018 roku.
2018 roku, tak.
Proszę powiedzieć, czy miała Pani kontakt z dzieckiem przez ten czas?
Tak, miałam przez Messengera.
A jeśli chodzi o bezpośredni kontakt?
Bezpośredni kontakt był, ostatni kontakt był w lipcu przy psychologach biegłych, bo mąż po prostu mnie izolował od syna.
Ostatni? Mhm. Ponoć w ostatnim czasie dziecko było nastawione, że ponoć nie chce z panią rozmawiać.
Tak, wcześniej był przyjaźnie nastawiony, cieszył się, krzyczał mama, mama, a w ostatnich czasach już tak mniej chciał ze mną rozmawiać, nie był zainteresowany w ogóle rozmową.
Kiedy rozmawialiśmy ostatnio przez komunikator internetowy, pani płakała, pani była zdołowana, wstrząśnięta. Praktycznie nie miała pani nadziei już na odzyskanie dziecka. Jak to się stało, że ma pani dzisiaj dziecko, które czeka na panią tutaj w Polsce?
Chciałabym podziękować Krzysztofowi Rutkowskiemu. Mimo pogrzebu własnego taty, wspierał mnie, był cały czas przy mnie.
Czyli mimo tego, że uroczystość pogrzebowa zaplanowana jest na sobotę pojutrze, to w tym okresie jest z panią w kontakcie.
Tak, cały czas był ze mną w kontakcie, dziękuję mu bardzo serdecznie. Chciałabym podziękować Patriot24, oczywiście, który mnie cały czas wspierał i był ze mną w kontakcie.
Dziękuję.
Chciałabym również podziękować Zbigniewowi Mikołajczykowi.
To jest mazowiecki komendant policji.
Tak.
Był z panią również w kontakcie.
Tak, był ze mną również w kontakcie, pomógł mi, zrobił bardzo szybkie działanie.
Czy to prawda, że osobiście objął dowództwo nad akcją przejęcia pani syna?
Tak.
Tak?
Tak.
Dziś ta akcja, z tego co wiem, Krzysztof Rutkowski wskazał miejsce z przedwczoraj na wczoraj, gdzie było dziecko przetrzymywane. Dzisiaj o godzinie 7 już jednostki policji otoczyły inny budynek, w którym ukrywał się ojciec dziecka razem z pani synkiem. Czy doszło do jakiejś przemocy, czy jak to wyglądało? Czy ma pani informację?
Nie, nie mam żadnych informacji, nie mogę nic powiedzieć na ten temat, ponieważ mnie tam nie było. Nie mam żadnych informacji, jak to wszystko przebiegało. Synek jest ze mną, cieszę się bardzo i naprawdę bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Jestem mega zadowolona, wyczekałam swoje 15 miesięcy i dziecko wraca ze mną.
Natomiast mimo wszystko chciałem pani zadać pytanie, bo każde dziecko powinno mieć i tatę, i mamę. Czy mimo tego szaleństwa, którego pani stała się ofiarą, pani synek był ofiarą, czy pani będzie się teraz mścić na ojcu, czy jednak będzie pani dążyła do tego, żeby synek miał również kontakt z tatą?
Nie, oczywiście ja nie jestem taką osobą jak mój były mąż. Jestem ciepłą osobą i nie zamierzam blokować kontaktu siostrze, mamie czy rodzinie Szymka, kontaktu z nim. Bo to tak samo jest, to jest jego po prostu rodzina. On ma tam swoich kuzynów, ma tam ciocię, ma wujka, babcię, dziadka i zapraszam jak najbardziej.
Czyli do Wielkiej Brytanii.
Tak, oczywiście.
Pani będzie mieszkać z synkiem w Wielkiej Brytanii, bo z Wielkiej Brytanii został uprowadzony.
Tak.
Pani Magdo, cieszymy się, gratulujemy.
Ja się mega cieszę. <laughs> I naprawdę dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję, naprawdę jestem mega zadowolona. Wreszcie odzyskałam swojego synka, także
Trzymamy kciuki i wszystkiego dobrego dla was wszystkich.
dziękuję również.